Cześć, jestem Paulina, jestem przedstawicielką Studenckiego Koła Naukowego Mozaika i dzisiejszą rozmową pragniemy rozpocząć cykl rozmów z wykładowcami z Instytutu Badań nad Kulturą. Mamy nadzieję, że w jakiś sposób pozwoli Wam ich to poznać, z racji tego, że pandemia odebrała nam możliwość rozmów na korytarzach, swobodnych spotkań, to proponujemy taki substytut. I naszym pierwszym gościem jest dr Marta Tymińska. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Dziękuję za zaproszenie, to jest bardzo miłe, że mogę się poczuć wreszcie, bo w sumie oficjalnie pracuję od niedawna, więc mogę się wreszcie poczuć częścią społeczności. Jak tylko zaczęłam pracować na UG, to pandemia się zaczęła, więc też brakuje mi takiego korytarzowego doświadczenia po prostu codziennego bycia z wami, więc bardzo się cieszę.
Tak, no nie wyobrażam sobie lepszego pierwszego gościa, bo doktor Marta Tymińska, nie wiem, czy wszyscy są świadomi tego, że była jedną z członkiń założycielek naszego koła naukowego. Także nie wyobrażam sobie lepszego pierwszego gościa, tak jak już powiedziałam. No i moje pierwsze pytanie, jak samopoczucie w tych ciężkich czasach?
Różnie, różnie, szczególnie, że jak to nagrywamy, to przez kraj się przetacza dość bolesna debata i dość mocno zaostrzają się nastroje społeczne. Ja to też odczuwam na zajęciach ze studentami, studentkami, które zaczynam zawsze też tym samym pytaniem, więc bardzo Ci za nie dziękuję. Też zawsze pytam, jak się czujecie. Mam taki postulat, że dajmy sobie prawo do tego, żeby się czuć nie najlepiej. Staram się obserwować to, co się dzieje, staram się analizować to w jakiś sposób, ale na przykład do takich rzeczy właśnie stricte naukowych, albo nawet do takiego swobodnego grania, bo zajmuję się badawczo grami, jest potwornie ciężko się zebrać. Gdzieś te myśli dryfują w kierunku innych rzeczy. Zauważyłam też mam taką ciekawą obserwację dotyczącą nauczania zdalnego synchronicznego, czyli bo tego w semestrze zeszłym nie robiłam, w tym robiłam. I zauważyłam, że dużo szybciej się rozpraszam, strasznie trudno mi się skupić. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale to jest coś niezwykłego, jak bardzo ta możliwość skupienia uwagi na jednym punkcie albo na jednym w ogóle jakimś wątku jest utrudniona i jest to też taka moja obserwacja, więc mam się różnie, <laughs> ale staram się przede wszystkim też być dla innych i jeżeli ktoś chce ze mną gdzieś tam porozmawiać, to zapraszam czy na konsultację, czy napisać maila. Ja jestem do dyspozycji, też chętnie porozmawiam o Czy o kulturoznawstwie, czy o właśnie tym, co się dzieje dookoła.
No cudownie, myślę, że taka forma wsparcia dla studentów zawsze jest mile widziana. I teraz chciałabym Cię poprosić o przedstawienie się studentom, ale w taki dosyć nietypowy sposób, bo chciałabym, żebyś wybrała trzy przedmioty, które są gdzieś teraz obok Ciebie i na ich podstawie powiedziała coś o sobie.
Okej.
Oczywiście wybór należy do Ciebie, <laughs> to nie musi być osmarkana chusteczka, to może być coś, co jest gdzieś niedaleko i w jakiś sposób czujesz, że coś o Tobie mówi.
Ojej. <laughs> Dobrze, to wcale nie będzie takie trudne, bo ja nadaję z naszej sypialni, ponieważ też mąż ma home office i jakby musieliśmy się podzielić pokojami, ja wyciągnęłam krótszą słomkę. <laughs> No dobra, chwileczkę. O, dobra, chwileczkę, chwileczkę. Jedna rzecz, druga rzecz i chciałabym pokazać komputer, ale to by totalnie bez sensu. <laughs>
<laughs>
O.
Gimnastyka idealna na czas pandemii.
Tak, właśnie, tak znikam i przy okazji robię kryptoreklamę konwentu, który robimy niedługo. Właściwie to za tydzień, 6-7 listopada i zapraszam na niego serdecznie. Będzie trochę o fantastyce, będzie o innych rzeczach. No i właśnie nawiązując do fantastyki, to jest pierwsza rzecz, którą tutaj pokazuję, to jest akurat książka Young Adult, to jest Marzyciel Laini Taylor, może znacie. Ona jest o tyle ciekawą książką, że jest z jednej strony właśnie fantastyką młodzieżową, do tego urban fantasy, tam jest oczywiście jest wielka miłość, jest opowieść o takim odnajdywaniu siebie, o dorastaniu, ale jednocześnie tak naprawdę jest to bardzo, bardzo taka subtelna i fajna historia związana właśnie z konfliktami etnicznymi i tym, i władzą, i wyzyskiem. I Laini Taylor jest w ogóle niesamowitą pisarką amerykańską, ponieważ ona właśnie we wszystkich tych swoich young adultach dużo subtelniej niż pozostałe autorki zarysowuje te problemy i też dużo głębiej, tak jakby gdzieś tam potrafi tę tematykę pięknie opisać. No i właśnie Marzyciel jest taką książką o właśnie przede wszystkim o tym, jak bardzo łatwo podzielić ludzi i ich jakoś tam zniewolić, ale też właśnie pozbawić nadziei. I bohaterowie oczywiście przywracają tę nadzieję, ale to nie jest takie proste, bo to się dopiero w drugim tomie jakby gdzieś rozwiązuje. Kończy się straszliwym cliffhangerem, nie polecam, a jeżeli ktoś nie lubi cliffhangerów.
Okej.
Druga rzecz to jest znowu niebieski, okładka, to jest dziwne, bo moim ulubionym kolorem jest zielony, no ale trudno. To jest Bujo, czyli tak zwany bullet journal. Ja potrzebuję bardzo dużej swobody w planowaniu rzeczy i Nie, zwykłe kalendarze mnie nie satysfakcjonują z reguły. Moje bullet journale są to i tak bardzo chaotyczne, ale uważam, że pisanie ręczne jest kluczowe czasami do tego, żeby sobie myśli poukładać, ponieważ tak jak mówiłam wcześniej, nie mogę się czasem skupić. <laughs> I oczywiście tak ten zeszyt jest w ogóle z franczyzowy, bo jest z gry Legend of Zelda Breath of the Wild, a że ja się zajmuję grami i uwielbiam tę konkretną produkcję, to zdecydowanie jest to dla mnie rada gratka, że mam taki w sobie piękny zeszycik. Trochę mi głupio w nim pisać, bo jest taki śliczny. Właśnie też gdzieś akurat ten jest przeznaczony do takich rzeczy, które muszę zrobić do pracy, czyli takich właśnie czy projektów badawczych, czy takich innych elementów, więc staram się gdzieś pilnować siebie i swoich refleksji właśnie w tym zeszycie. Ostatnia rzecz jest trochę osobista, ponieważ ja całe życie choruję na tarczycę i nigdy to się nie skończy i leki mam zawsze przy sobie. No i właśnie też jakby obecna sytuacja społeczna gdzieś na przykład sprawiła, że przez dłuższy czas miałam utrudniony dostęp do leków. Zresztą jak ktoś ma jakiekolwiek problemy z tarczycą, to wie, o czym mówię, bo ostatnie 2 lata to był koszmar. I gdzieś chyba to jest też dla mnie ważne, ponieważ jakaś taka przewlekła choroba, która towarzyszy całe życie, jest bardzo niewidoczna dla takiego gołego oka, jest czymś, co jednak nas kształtuje, bo też uwrażliwia nas w jakiś sposób na sygnały swoje i z ciała i innych też. Ponieważ ludzie się mogą źle czuć, nawet jak nie widać tego po nich.
To prawda.
<laughs> To mnie nauczyło bardzo wiele. No więc jakby to są takie rzeczy, które mnie trochę definiują, czyli zarówno plastyka, popkultura, rzeczy młodzieżowe, wiecznie, niezmiennie. I właśnie taka ciągła próba pracy nad sobą i uwrażliwiania się ciągłego, bo nie uważam, że jestem jakąś super wrażliwą osobą, więc tak, to są takie rzeczy, które mnie definiują.
Super, myślę, że niesamowicie ciekawe. I nawiązując do tego notesu, w którym piszesz o swoich badaniach, no to chciałabym, żebyś opowiedziała trochę o tym, czym się aktualnie zajmujesz, albo o jakichś badaniach, które były dla Ciebie najbardziej interesujące, które prowadzisz.
To znaczy, to jest tak, że obecnie to, co bym chciała zrobić, to dopracować swój doktorat, który co prawda już obroniłam, ale jeszcze wiele przede mną, bo wiem, jak bardzo niedoskonałe było to, co pokazywałam wtedy. I chciałabym wydać z tego książkę, jednocześnie uzupełniając te badania, bo wydaje mi się, że to, czym się zajmowałam, było dość, dość wartościowe i ciekawe i tak jak pokazywałam to innym badaczom, To bardzo mnie zachęcają też do jak najszybciej szybszej publikacji chociaż modelu teoretycznego, który tam proponuję. I nad tym też właśnie pracuję, to bym chciała zrobić. Ja w sumie trochę się nazywam taką panią od awatarów, ponieważ tym się zajmuję. Zajmuję się awatarami w grach cyfrowych, mniej w mediach społecznościowych, chociaż zawsze trzeba zarysować te różnice. Powoli, powoli odchodzimy od tego mówienia awatar, pojawiają się nowe określenia, natomiast jakby chodzi przede wszystkim mi o to, żeby zdefiniować tę postać, którą prowadzimy w grze i jaką mamy z nią relację, ponieważ cała moja jakby droga badawcza opierała się na lekkiej złości na to, że tak naprawdę jakby podejście do tego, czym jest awatar wśród badaczy zajmujących się grami cyfrowymi było bardzo intuicyjne, czyli awatar jaki jest, każdy widzi. Definicji nie było żadnej albo były one bardzo, bardzo rozrzucone i właściwie no, mój doktorat na tym polegał, na przeglądzie definicji i pogłębieniu takiej refleksji związanej z tym, gdzie ten awatar jest, czy awatar i postać to jest to samo, czy coś innego, czy mi wyszło, że raczej jest to to samo, tylko po prostu inny, powiedzmy, inny bagaż językowy mają po prostu użytkownicy, czy gracze, czy graczki. I w jakiś tam sposób to staram się odnosić też do gier, które jeszcze nie powstały, czyli do takich technologii, których jeszcze nie ma, a być może będą, które na przykład będą bardziej haptyczne, czy będą bardziej jakby imersyjne. To jest wszystko jeszcze przed nami. Więc staram się, żeby ten model jakby nie tylko łapał to, co jest teraz w świecie gier, chciałam powiedzieć w gierkowie, <laughs> ale też żeby trochę wychodził naprzód poza VR, poza te rzeczy.
A czemu akurat taka dziedzina Cię zainteresowała? Bo to też jest dla mnie niesamowicie ciekawe. W ogóle skąd pomysł, że ta dziedzina i dlaczego w ogóle uczelnia? Jak to się skończyło, że zostałaś doktorem?
Znaczy, to była druga, długa i bolesna droga. <laughs> Znaczy zawsze, ja pamiętam, że nawet na pierwszym roku studiów chyba w ogóle zaraz po spotkaniu organizacyjnym powiedziałam coś, że ja bym w sumie chciała robić doktorat i pamiętam, że ktoś w tym gronie parsknął śmiechem. I jakby, więc ja gdzieś miałam tą optykę, że coś chcę robić w nauce już od samego początku. Trochę przypadkiem kulturoznawstwo i doktorat w tym obszarze, ponieważ ja pierwotnie chciałam iść na psychologię, to psychologię w końcu skończyłam, natomiast jakby nie jako pierwszy kierunek. I gdzieś to kulturoznawstwo mi pootwierało bardzo dużo klapek, bardzo dużo fajnych perspektyw na to, czym się, gdzie są potrzebne takie osoby jak ja, gdzie jest potrzebna ta refleksja, a jest tak naprawdę w każdym obszarze ludzkiego życia jest taka kulturoznawcza refleksja bardzo korzystna i bardzo przydatna, bo pozwala nam po prostu trochę głębiej i trochę w sposób troszeczkę bardziej taki refleksyjny myśleć o rzeczywistości. No i a gry cyfrowe dlatego, bo po pierwsze sama gram, moi wszyscy bliscy <laughs> grają i to jest po prostu fajne, ale jednocześnie też to jest taka dziedzina, gdzie jak widziałam, jak moi znajomi na przykład rozmawiają o rajdach w WoWie, to sobie pomyślałam, kurczę, to jest niesamowite po prostu, ile tutaj jest prawdziwych emocji. I te prawdziwe emocje chciałam gdzieś złapać, patrząc na te relacje człowiek-awatar i trochę mi się wydaje udało, bo miałam takie wywiady właśnie z osobami grającymi i o postaciach, które pamiętają, czy o postaciach, które gdzieś wspominają i jako relacje z nimi. I pewne rzeczy się wyłoniły z tego obrazu, na przykład to, że bardzo ważne dla wielu ludzi jest to, żeby ta postać była bliska ich osobie w różnych jakby takich cechach charakterystycznych. Nie chodzi niekoniecznie o wygląd, chociaż z reguły to się opiera na wyglądzie, ale też na przykład jeżeli chodzi o decyzyjność pewnego rodzaju albo takie poczucie wspólnoty, tak? Jakby to czasami ten awatar czasami jest dla nich jakby taką projekcją, ale czasami jest czymś osobnym bytem, który nam towarzyszy, jakby w takim samorozwoju, w takim doświadczaniu też grania. Więc to naprawdę, naprawdę zależy. Bardzo, bardzo to jest ciekawe. No i dlatego właśnie gdzieś tam małymi kroczkami najpierw było, że a o grach, bo gry są fajne, potem było a to może o tym, jakie gry opowieści tworzą, no ale to o tym wszyscy piszą, więc o ile można. Więc gdzieś tam pamiętam, chyba wpadłam na dokładny pomysł doktoratu w SKMC, więc <laughs> myśląc sobie o tym intensywnie, bo czasami trzeba takie rzeczy sobie po prostu odłożyć, niech one gdzieś tam w tle się mielą, a my wtedy po prostu te przebłyski geniuszu to nie jest przebłysk geniuszu, to jest po prostu to, że tam z tyłu głowy gdzieś zawsze o tym myślimy.
Wow.
No i tak było też w tym przypadku.
Okej, a pamiętasz, jaka była pierwsza gra, w jaką zagrałaś, która tak cię zafascynowała, że...
A to jest mega trudne pytanie, ponieważ ja każę dokładnie takie samo zadanie studentom, jeżeli mam zajęcia z obszaru historii gier, to wszystkim każę o tym pisać i wszyscy sobie próbują przypomnieć i jest w ogóle fajnie, bo wszystkim się tak pysie cieszą, że to jest takie fajne i w ogóle. Potem się okazuje, że nie ma osoby na zajęciach, która by nie grała, bo to nie chodzi tylko o cyfrówki, tylko chodzi też o te wszystkie jakby doświadczenia, gdzie po prostu właśnie gra jest elementem jakiejś interakcji społecznej i tak dalej, więc czy to Chińczyk, czy to Makao, czy to Scrabble, czy Eurobiznes również się pojawiają w tych opowieściach. Natomiast ja pamiętam kilka takich rzeczy. Z jednej strony moi rodzice bardzo wcześnie, jak byłam dzieciakiem, kupili Atari. To był chyba Atari 800 albo Atari 400, tylko ja bardzo długo nie pamiętałam o tym, że ja grałam na tym Atari i jakoś w procesie przypominania sobie, no bo ja miałam ile, no nie wiem, mój brat miał 2 lata, to ja miałam może 7.
To właśnie tak jakoś, czy może nawet mojego brata jeszcze nie było, więc ja miałam jeszcze mniej, tak próbuję to sobie przypomnieć.
Mhm.
To pamiętam, że grałam w Alley Cat i jakieś takie bardzo hałaśliwe gry, które ogólnie moi rodzice nie mogli tego zdzierżyć, więc bardzo rzadko pozwalali mi uruchamiać te gry i to był, wiecie, taki bardzo magiczny moment, bo trzeba było tą kasetę włożyć i ona się mieliła i był taki niesamowity dźwięk z tej taśmy magnetofonowej i się przegrywało na taśmie magnetofonową gry od innych osób. Niesamowite czasy i pamiętam, że te gry były dla mnie ekstremalnie trudne i nie grałam żadną potem długo, a potem chodziłam do sąsiadek grać na ich pececie w taką żabkę, której też nazwy nie pomnę, co to było, ale pamiętam, że w to grałam, no a potem już, nie wiem, taką pierwszą świadomą grą, którą uważam, że była grą, która zmieniła moje życie, to jest Final Fantasy VII. Natomiast tak poza tym to jeszcze wiadomo, szachy od dziecka, no Chińczyk z babcią to jest w ogóle klasyk. <laughs> Makao, bierki, takie właśnie też gry i zabawy rodzinne również miały gdzieś tam miejsce w moim życiu. Więc trudno powiedzieć konkretny jakiś punkt, ale na początku kiedyś mówiłam, że taką pierwszą dla mnie ważną grą to było Final Fantasy VII. Teraz sobie myślę, że kurczę, trzeba jednak wrócić wcześniej, bo to, że ja byłam w stanie zagrać w tę grę, która już była trudna, no to wynikało z tego, że gdzieś tam wcześniej grałam w inne, czy tam kuzynek na Pegasusie spiraconego Mario to też, ale nie znoszę do dziś platformówek, bo nie umiem skakać i gdzieś za późno jakby zaczęłam grać w gry, które wymagają zręczności, więc to jest taka rzecz, którą często, do której często się przyznaję, że ja po prostu nie umiem skakać w grach i bardzo trudno mi zręcznościowe rzeczy wychodzą. No, trudno. <laughs>
No tak, rozumiem. Ja z kolei właśnie uwielbiam platformówki i gdzieś to dla mnie zawsze było takie bardzo pasjonujące, żeby robić coś milion razy do momentu, aż w końcu zaskoczy. Jakoś zawsze mi się to podobało. Chociaż
A to dobrze wiedzieć, fajnie.
no, ciekawe są te różnice, też mi się wydaje. Ja propos różnic, to też chciałam zapytać, nawiązać trochę do tego, co już mówiłaś, o tym, że ta kulturoznawcza refleksja właściwie może się narodzić wszędzie, czy to w SKM-ce, czy po prostu możemy ją zaobserwować, pochylić się nad czymś. To jakie zjawisko ostatnio, czy jakaś sytuacja skłoniła cię do takich refleksji kulturoznawczych?
Bardzo mnie skłania to, co się dzieje na demonstracjach obecnie, podczas strajku kobiet. Szczególnie kocham po prostu te transparenty, szczególnie wypatruję takich, które są właśnie związane z grami,
Mhm.
bo wydaje mi się to strasznie ciekawe, że tak bardzo jakby gry stały się takimi samymi tekstami kultury, że nie dość, że te osoby protestujące sobie tańczą poloneza, który jest gdzieś wpisany, oczywiście to jest ten polonez pana Tadeusza, bo innego przecież nie ma w tym kraju. <laughs> I jakby jakaś taka uwspólniona baza kulturowa się tworzy jakby w tej narracji. I my wszyscy jakby możemy do niej sięgnąć, no to pojawiają się rzeczy, które są bardzo, bardzo świeże, tak? Jakby z jednej strony hasło na przykład jak chcecie nami rządzić, to kupcie sobie Simsy, znaczy jak chcecie rządzić czyimś życiem, to kup sobie Simsy. Myślę, że to jest genialne hasło. Pojawiały się takie bardzo nowe też transparenty, na przykład z Untitled Goose Game, to jest gra, której się gra niegrzeczną gęś. Sama w sobie to jakby ona jest bardzo sympatyczna, natomiast ona powoduje, że to całe miasteczko w tej grze jest, no, ma zaburzoną jakby ma zaburzone funkcjonowanie, bo ta gęś im zabiera po prostu, nie wiem, staruszkom buty, zastrasza dzieci, zamyka je po prostu w budkach telefonicznych, kradnie okulary, jakby prowadzi jakąś taką walkę z systemem, <laughs> powiedzmy, systemem ludzi, którzy sobie wymyślili, że wszystko ma być tam, gdzie ma być. Gęś ma na to inne plany. I wydaje mi się, że to jest ciekawe, że właśnie ten transparent się tam pojawił. No i Among Us to jest taka gra, która jest troszeczkę idealnie w tym momencie jakby pojawiła się, bo część z Was pewnie grała w Mafię i Among Us jest właściwie taką mafią, tylko z grą, jakby z możliwością grania. I widzę, że po prostu ludzie w nią grają i jakby przenoszą te metafory z gry na przestrzeń publiczną i to jest bardzo ciekawe, że właśnie tak to się odbywa. Więc to mnie chyba najbardziej zafrapowało, że jakby tak z jednej strony i to mnie też ratuje, nie? Bo jakby z jednej jakby emocje są duże podczas tych strajków, a takie przyglądanie się swojej konkretnemu wycinkowi branży jest całkiem <laughs> sympatyczne. Więc zbieramy ze znajomymi takie zdjęcia, screeny różnych transparentów. Podejrzewam, że będzie wysyp jakichś super prac licencjackich i magisterskich o tych transparentach. Mam nadzieję, że to nastąpi, bo wydaje mi się, że to jest fajne.
Super. A w takim razie jaki tekst kultury poleciłabyś czy studentom, czy komukolwiek na czas pandemii? Czy to byłaby na przykład gra z Twojego pola zainteresowań, czy coś zupełnie innego? Może książka, może...
To znaczy jest kilka rzeczy, które chyba bym chciała polecić. Z jednej strony chciałabym polecić, jeżeli chodzi o powieści młodzieżowe, <laughs> to bym chciała polecić właśnie zarówno Rainbow Rowell, jak i właśnie Laini Taylor, bo to są akurat pisarki, które same piszą o kryzysach psychologicznych. Więc jeżeli ktoś potrzebuje jakby takiego podniesienia się przez opowieść, to myślę, że to są najlepsze autorki do tego. Jeżeli chodzi o gry, to zależy, czego potrzebujemy, bo jeżeli potrzebujemy na przykład zrozumieć tą pandemiczną rzeczywistość, dlaczego pewne rzeczy są sprzeczne albo wszystko się dzieje chaotycznie, <clears throat> to proponuję taką grę planszową, która też ma swoją wersję online, czyli Pandemic. To jest bardzo ciekawa produkcja, bo ona jest zrobiona z biotechnologami. Jakby nie powstała w covidzie, powstała dużo, dużo, dużo wcześniej, natomiast teraz zyskała ogromną popularność, bo ludzie w nią grają, żeby zrozumieć, jakby co się w ogóle wydarzyło na świecie. Gra jest o tyle piękna, że wszyscy gracze grają przeciwko światu, w sensie jakby przeciwko tej pandemii, która działa, więc jakby też nie ma elementu rywalizacji, my raczej wszyscy jesteśmy w tym razem, co też jest czymś, co preferuję w grach. Jakby kooperacyjnych gier jest dużo mniej, ale za to jakby ile one fajnych rzeczy budują w nas jako graczach, to jest, jeżeli chodzi o solidarność czy jakąś tam wspólnotę, to jest, myślę, fantastyczne. A jeżeli ktoś by chciał w ogóle nie myśleć o tym i gdzieś odnaleźć się w jakiejś innej rzeczywistości, to z takich tańszych opcji to polecam Stardew Valley. To jest gra o byciu farmerem, gdzie uciekamy z korporacji po prostu przez 4 lata, można grać dłużej, ale jakby mam taki cykl czteroletni, gdzie możemy się po prostu w tym miasteczku odnaleźć i fajnie sobie farmę uprawiać i można mieć przyjaciół, można znaleźć miłość, można zeswatać inne osoby z tego miasteczka.
No, tak.
Możliwości jest multum, do tego miasto jest, to miasteczko i ta nasza farma jest pełna różnych takich niekoniecznie zwyczajnych tajemnic, więc to jest też bardzo przyjemne do odkrywania. Grę tworzył jeden człowiek, zresztą on napisał i muzykę, i zrobił grafiki, no wiadomo, teraz to za tym stoi całe studio, ale kiedyś tak nie było i od niedawna można grać we dwójkę. Więc to też jest fajne. No i też grę w gęś, w sensie Untitled Goose Game, jako teraz też można grać we dwójkę, można grać z drugą osobą, więc myślę, że można więcej chaosu siać i zniszczenia. Jest praktycznie na wszystkich platformach, więc to myślę, że też może być coś bardzo przyjemnego. Tak, z komiksów to nie wiem, bo tutaj ja bardzo dużo też mang czytam, bardzo dużo zbieram i trudno mi powiedzieć, co by było dla Was fajne teraz. Na pewno szukajcie takich rzeczy, które Wam dają nadzieję albo dają Wam wytchnienie, bo to jest teraz najpotrzebniejsze.
Super. To mam jeszcze pytanie takie już na zakończenie. Czy masz w sobie jako wykładowca jakieś poczucie misji? Co chciałabyś obudzić w studentach kulturoznawstwa? Czy na przykład nie masz w ogóle takiej w sobie potrzeby? Bo jestem ciekawa na takiej zasadzie, czy od kulturoznawców oczekujesz jakiejś postawy wobec świata albo jakiejś ciekawości, czy...
Mhm.
To są w sumie dwa pytania, nie? Bo jakby z jednej strony ja nie oczekuję od kulturoznawców tego, żeby byli jacyś na wejściu, tak? Jakby każdy wybiera ten kierunek zupełnie innego, z innej przyczyny i też jakby inaczej, inną ma wizję tej dyscypliny. Ona jest trochę rozmyta, tak jakby w sumie to wszystko może być kulturoznawstwem na dobrą sprawę i tam jakby no, polskie kabarety też się dość długo natrząsały z polskiego, w ogóle z kulturoznawstwa, a jest to bardzo wartościowa dziedzina. Więc gdzieś zakładam, że chciałabym, żeby te osoby miały w sobie otwartość i takie poczucie, że fajnie by było, gdyby właśnie nie dawały się tego typu stereotypom, nie dawały się tego typu komentarzom, bo tutaj wespół w zespół ze studentami i studentkami filozofii mogą, jakby obrywają podobnym poziomem stereotypu, bo jakby to, co ten zakres umiejętności i ten zakres wiedzy, jaki zdobywacie w trakcie studiów, to jest to, co tak naprawdę pozwala wam pracować absolutnie wszędzie i też jakby może niekoniecznie studiowanie, żeby mieć konkretną pracę w fabryce kulturoznawstwa, to nie jest to, co <laughs> jakby to nie jest to, co byśmy, to nie jest cel tych studiów, nie? Jakby ten cel tych studiów jest taki, żeby gdzieś odnaleźć siebie i poznać, jakby zrozumieć wycinek świata, w którym żyjemy. Najbardziej popularną osobą obecnie w internecie, jeśli chodzi o kulturoznawstwo, wydaje mi się, że jest profesor Napiórkowski, który jest semiotykiem i on tłumaczy takie rzeczy, które wy macie na zajęciach na pierwszym roku, więc i ludzie się z nim zachwycają, więc jakby tutaj to może was też troszeczkę podnieść, jeżeli chodzi o ten zakres wiedzy, jaki macie. A od siebie czego wymagam? No nie wiem, ja może mam, trochę jestem taka miękka buła, bo bardzo, <laughs> bardzo dużo zakładam, że zależy ode mnie, w tym sensie, że jeżeli czegoś wy nie wiecie, to moje odczucia są takie, że to dlatego, że ja czegoś nie zrobiłam dobrze, więc zawsze się pytam, czy rzeczy są okej i zawsze puszczam też dużo ankiet. Nie zawsze mam siły je czytać, przyznaję się bez bicia, ale jakby tutaj wierzę też taką informację zwrotną, wierzę to, że po prostu zawsze może być trochę lepiej. No i tyle. <laughs>
Super. Bardzo Ci w takim razie dziękuję za rozmowę. Myślę, że na tym byśmy zakończyli ten nasz
Super, bardzo dziękuję za zaproszenie.
pierwszy.
Bardzo mi miło.
Mi jest równie miło, naszemu kołu naukowemu też jest miło. Jeszcze raz dziękuję i zapraszam Was też na resztę cyklu. I to wszystko.
Do zobaczenia.